Latach osiemdziesiątych powstał pierwszy w Krakowie klub, nazywał się Tip Top. To był klub z maszynami do grania i co jakiś czas ktoś mnie pyta: panie Marku, jak to się stało, że pan ma siedemdziesiąt dwa lata i ciągle pan jeździ na busach, pan powinien mieć już własny dom i takie tam bla, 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 bla. Więc słuchajcie, właśnie przez to, że ktoś tu kiedyś zbudował klub Tip Top i wstawił w nie maszyny, na których ja przegrałem pewnie dobre ze dwa mieszkania. Dzisiaj muszę jeździć na busie. Naprawdę, słuchajcie, to nie jest ani wina Gierka, ani wina Tuska, ani nawet wina tego głupiego Kaczyńskiego. To jest moja własna wina. Ja to często podkreślam, że my yy, próbujemy zwalać winę na kogoś. Jak nie na Niemców, to na Rosjan, jak nie na Rosjan, to na Czechów. A tak naprawdę wszystko, co się w naszym życiu dzieje, dzieje i wszystko, co zostało spierdolone, to jest nasza własna wina. Słuchajcie, w tamtym szarym budynku, nieodnowionym, nie wiem dlaczego, załatwiłem sobie kiedyś yy, mieszkanie. A, mieszkanie. To takie dość yy, górnolotne słowo. Jak się rozwiodłem, to załatwiłem sobie tutaj taki duży pokój. Ten pokój miał, słuchajcie, prawie czterdzieści metrów i wysoki był, kurde, prawie na cztery metry. I ja yy, to se załatwiłem. Oczywiście, słuchajcie, załatwiłem sobie to tak za zwaną łapówkę, tylko że w tym wypadku yy, była to <laughs> łapówka w naturze, a nie w gotówce. W jakiej naturze? Ach, kto jest inteligentny, to się domyśli. Administratorem była ładna dziewczyna, więc kto jest mądry, to się pewno domyśli, o jaką łapówkę chodzi. W każdym razie, słuchajcie, załatwiłem sobie to mieszkanie i o dziwo, mimo że jestem antytalent do wszelkiego tego. W ogóle to, słuchajcie, to jest właśnie Plac Biskupi. Na tym Placu Biskupim kiedyś był barak i w tym baraku była szkoła numer dwa. Ale wrócimy do tej kam- kamienicy numer właśnie pięć. Załatwiłem sobie takie mieszkanko i słuchajcie, pomimo że jestem antytalent, wyremontowałem i to samodzielnie. Słuchajcie, zrobiłem sobie antresolę, czyli miałem taki, taką sypialnię jakby na górze. No, ta sypialnia była niska, tam było pewnie z metr sześćdziesiąt. Także wchodząc tam trzeba było się mocno schylić, ale ja tam miałem tylko fotel rozkładany, telewizor i tam sobie spałem, więc było zupełnie fajnie. A na dole sobie zrobiłem taką, wydzieliłem, zrobiłem sobie taką małą kuchenkę, zrobiłem sobie w narożniku kabinę natryskową. No i taki miałem w sumie fajny e, salonik i słuchajcie, mieszkało mi się tu bardzo dobrze. Do czasu, kiedy postanowiłem przeprowadzić się do Poznania, no bo się ożeniłem w Poznaniu, wprowadzić do Poznania, a pracowałem w krakowskim Warsie.
Słuchajcie, poszedłem do mojego kolegi, który szukał mieszkania w Krakowie, bo mieszkał poza Krakowem, a pracował we Warszawie. I ja mówię, słuchaj, chcesz mieszkanie w Krakowie? Chcę. Jak mi dasz sto papierów, to ci odstąpię swoje własne. Słuchajcie, sto dolarów. Dzisiaj sto dolarów nie wystarczyłoby <laughs> na porządną randkę, a wówczas, słuchajcie, sto dolarów to była kupa, kupa yy, pieniędzy. W każdym razie odstąpiłem mu to mieszkanie yy, w całości. Słuchajcie, zabrałem tylko pościel, książki, a tak wszystko zostawiłem mu, pralkę, telewizor, wszystko, wszystko mu yy, zostawiłem za głupie sto dolarów.